Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie serwisowo. Eee, kolejny komputer do naprawy, a w sumie bardziej do optymalizacji. Eee, chodzi głównie o to, że komputer zamula, muli, jeszcze go nie testowałem. Eee, jedynie otwierałem go i postanowiłem, że nagram ten odcinek, bo może być ciekawie. Podano do stołu. Kurde. Nie będę rzucał, bo to nie jest złom. Wiem, że oświetlenie w moim pokoju jest chujowe, ale otworzę sobie teraz blachę. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Kurde. Tego jeszcze u mnie nie było. Syf taki, że naprawdę szkoda gadać.
To jest dramat, kurwa.
Eee, przybliżę sobie ten telefon. Postaram się nie drgać tak mocno, tak jak przeważnie to robię. Tutaj jak widzicie, z tej strony nie ma żadnych slotów rozszerzeń, ani karty graficznej. Podstawowe trzy złącza audio, U S B-ki, nawet U S B dwa zero, LAN, H D M I, V G A, D V I i dwa P S dwa. Zasilacz, a jak wygląda w środku? O właśnie. Tak wygląda w środku. No, prawdopodobnie osiedliły się już tu jakieś kolonie. Ogółem to jeszcze w miarę nie jest martwiące, nie? Ten syf wszędzie, kurz, ale bardziej to jest martwiące. Widzicie ten syf tam?
Gdyby ten komputer do mnie nie dotrwał i mnie by tam nie było w ogóle, to prawdopodobnie za długo by sobie on nie pochodził. No, przechodząc do podzespołów, to jak widzicie mamy tutaj, e, przejdę sobie, no jak widzicie mamy typowy napęd D V D najgorszej firmy, jaka istnieje. Mam takich chyba z pięćdziesiąt, pozbyłem się. E, bardzo zajebista taśma, jak widzicie, ona pewnie jest ochronna. E, U S B, U S B jacki SATA, który jest zaklejony, chyba że tam nic nie ma. Coś tam jakby widać. E, przycisk od resetu, przycisk power, który jest taki fajny dosyć. Tutaj mamy karty X D i dodatkowy port U S B na froncie. To by było na tyle. Tak się prezentuje obudowa z tej strony. Tu mamy zajebiste hasło. Fajnie, że ktoś to tak po prostu nakleił, bo ogółem nawet się nie pytałem, czy ten komputer ma jakieś hasło. Z tej strony to wygląda tak. No. Przechodząc do podzespołów, to sam póki co nie wiem, ale mogę się domyślić, że jest tu socket F A M dwa. A M dwa, czy jakoś tam te A M D miało, ale widać jakiś procesor od czerwonych. E, jak widzicie, płyta główna nie byle jaka, ASRock F M dwa A siedemdziesiąt sześć M myślnik H D plus. Mamy tutaj miejsce, jak widzicie, na kartę, P C I jeszcze. E, no, pamięci D D R trzy, osiem giga. Nie wiem, czy będzie widać. No, jak sobie obrócicie ekran, to będzie widać. tysiąc sześćset megaherców od firmy No name, ale z pamięci są od Elpida, jak widzicie. No, dysk H D D półtora terabajta od W D. No i to by było tyle, jeśli chodzi o parametry. C P U dokładnie dowiem się przy włączeniu tego kompa. Tutaj mamy zasilacz Logic pięćset. O, już myślałem, że jakiś Modecom. Wcale sobie nie usmarowałem telefonu syfem. pięćset watów. No, tylko że tu pisze czterysta osiemdziesiąt, ale pomijajmy to. Jest około pięćset. Nawet mamy dodatkowy kabel, którym możemy sobie fokus. Ogółem teraz tu jest wszędzie już taki syf, że usmarowałem sobie możliwe całe stanowisko.
E, nagrywam to w pokoju ze względu na to, że zimno. Już do zasilacza nawet nie myślę, żeby patrzeć. E, syf. Oczywiście ja jako profesjonalny serwis e, po prostu nie przyspieszę go i nie zainstaluję systemu, tylko przy okazji wszystko wyczyszczę, kable poukładam, no i zoptymalizuję jak mogę, no i postawimy nowy system. Ponieważ oryginalnie jest tu Windows siedem, naklejki nie chcę wam pokazywać, ponieważ tam jest klucz licencyjny. No, ogółem nic tu nie grzebię, po prostu podczepiam sobie wszystko, chociaż w miarę możliwości postaram się nic nie odczepiać, żebym nie musiał siedzieć w biosie, chociaż i tak będę sobie siedział. I to wszystko wyczyścić. Jak już jestem w pokoju, to po prostu nie wezmę sobie i nie będę czyścił, bo syf będzie w ciul. No, będę musiał się posłużyć odkurzaczem, no i wiecie. Tak to wygląda. No, tak więc ja się zabieram za czyszczenie i widzimy się za chwilę. Komputer jest w miarę wyczyszczony. Jeszcze sobie oczywiście jakiegoś totalnie losowego dnia wyjdę na dwór i przeczyszczę go dokładnie jeszcze. Bardziej nie chcę kurzyć. No ale wygląda tak, że da się go w miarę uruchomić, żeby sobie w pokoju syfu nie zrobić. No jak widzicie, nawet C P U jest czysty, to jest najważniejsze. Nawet nie chcę go włączać w takim stanie, żeby widzieć, jaki on tam syf ma w środku. Nie wiem, czy tam coś będziecie widzieć, prawdopodobnie nie. No ale no, wygląda git. Eee, jeśli posiadacie sobie taki komputer w domu, to wystarczy naprawdę raz na jakiś miesiąc albo chociaż pół roku wziąć i go tak trochę przyczyścić. O, już widzę, że kurz leci i to w ciul tego kurzu. Dobra, wyczyszczę go. No tak, z grubsza. I tak jeszcze te kable będę musiał odkręcać. Na front panelu jeszcze go jakoś czyścić super nie będę. Ta taśmę zostawię dla uroku. No i ogółem prezentuje się on tak. Myślę, że jesteśmy w stanie go teraz sobie załączyć i zobaczyć, czy on w ogóle jeszcze działa. Eee, teraz sobie zainstaluję na, na nim Windows dziesięć. Eee, jeśli chodzi o kable i dokładniejsze czyszczenie, zrobię to już wszystko w garażu. No kable zrobię jeszcze w domu, zaraz po instalacji, wszystko ładnie poukładam, żeby to w miarę do kupy wyglądało. No, tak więc podłączanie do kompa. Komputer jest już, jak widzicie, pięknie wyczyszczony, gotowy, podłączony tam z tyłu. Nie wiem, czy muszę wam to jeszcze pokazywać.
O. V G A, Ethernet, U S B, jack i zasilanie. Najpierw go w ogóle zasilmy, chociaż zanim to zrobię, przełączę sobie. Ok, no i teraz musimy sobie wybrać V G A. O, P C. Switcha przełączyć. Można go teraz załączać.
Don't do this at home. Now we'll have high voltage as
O, nie ma autostartu. Zdziwiłem się, bo przeważnie tak jest, że jak się tam kliknie, to on już normalnie się załącza. Ten kabel nie jest dobrze zrobiony. I to bardzo nie jest dobrze zrobiony, bo spada on na chłodzenie i może zablokować nam ten syf, który tam jest. Dobra, to i tak wygląda już lepiej. O, widać, że się pali. Zobaczymy, jak się podświetla. O, chodzi. Klikać delete. O kurwa. Kurde, dźwięki ma w biosie. O jacie. Ale on... No on tak głośno chodzi? To on tak chodzi, czy kurde... O ja cię kręcę. Zasilacz tak wyje. Yeah. Ładny BIOS. Muszę sobie zsunąć mój mikrofon na niego. Ej, no tego to ja jeszcze nigdy w życiu nie widziałem. Taki piękny BIOS. I myszka już na nim działa. Nie no, ten komputer można jeszcze sporo ulepszać. Napięcia. pięć, jedenaście, dziewięć. Ty to ten komputer to jest normalnie jeszcze świetne napięcia ma. O C, Advanced Tool, Boot Security. No super. Spodziewałem się, że jakiś pasek będzie się podświetlał, nie? Już jak widzicie, diodki, czy napęd w ogóle działa. Pewnie będzie jakaś płyt. Ale patrz, nie zgadłem. Przy okazji tu też się wyczyści.
Super. Postaram się nie szarpać tym. Ale myszka ogółem ma takiego C P U temperaturę sześćdziesiąt trzy. O. Ma, BIOS ma dźwięki. Main. A M D A osiem sześć tysięcy sześćset K. To chyba dobry. Which Radeon H D Graphics. osiem gigabajtów pamięci RAM. Eee, mogę zmieniać język. Ja cię kręcę. No bo to procesor tak robi. Tak głośno chodzić? ASRock to zawsze mnie zadziwia. O C Tweaker. C P U, woda, Turbo. Procesor maksimum frekwencji sześć tysięcy trzysta megaherców. Tu nic nie zmieniam, wolę go nie podkręcać. D RAM Timing Control. O kurde, to są foldery. Voltage, dobra, tu nic nie robimy. Przechodzimy do Advanced, C P U Configuration, U S B Configuration, ja cię kręcę. Enabled, U S B trzy only, mm, Super I O, Storage, I D, Mode, SATA, W D, dobra, widzi go. Auto, auto, good night L E D. The power H D L E Ds will be switched off when the system is on. Is also uh, LAN, front panel. Ok, mogę tylko wyłączyć. C P U configuration. Tu nic ciekawego nie. A. Tool. System browser. Hmm. Jak zwykle byłoby po prostu okropnie, gdyby mój aparat tak po prostu nie wywalił sobie nagrania. Super. Mm. Przejdźmy do parametrów. Tutaj mamy, jak widzicie, wszystkie dane. A M D A osiem sześć tysięcy sześćset K brzmi potężnie. Podobnie do mojego kompa. Nie wiem, to jest generacja szósta czy coś. Which A M D H D Graphics, super. cztery przecinek dwadzieścia gigaherca to jest szok, bo mój ma chyba trzy czterdzieści.
Ale mój ma cztery rdzenie, a tu są dwa rdzenie i cztery wątki. Ja mam osiem wątków, więc akurat mój ma tutaj przewagę, ale szybkości ma naprawdę bardzo dobre i cztery megabajty cache na poziom drugiego, co jest też dosyć dobrym wynikiem. RAMu mamy osiem giga, dosyć dobrze. Myślałem, że to będzie coś w stylu, nie wiem, dwa, cztery, ale no, nie ma tragedii. Dysk dosyć duży, tylko że twardy. <clears throat> No, pendrive Ethernet. Discord wyłącz. Menedżer urządzeń. Ogółem, czy tu coś ciekawego było, to chyba nie wiem. E, no, jakieś drukarki, no, Radeon H D osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt D. E, zaraz sobie zobaczymy na moim kompie, co to tam w ogóle jest, ile to jest warte, czy coś. E, karty sieciowe, tam nic ciekawego nie ma. No, więc odpalę sobie swój komp i zobaczymy sobie, co to w ogóle jest. Ogółem przełączanie pomiędzy komputerami teraz jest naprawdę szybkie, ponieważ posiadam super zajebistą rzecz, jaką jest switch U S B, który pozwala na przełączanie wszystkich naszych urządzeń pomiędzy dwoma komputerami. E, tam jak widzicie z drugiej strony wpinamy sobie dwa porty U S B, wolę tego nie odpinać teraz. I jeden port idzie do jednego kompa, do tego, a drugi idzie do drugiego kompa. I jeden jest kabelek zasilający i tu mamy cztery wejścia. Tu jest, jak widzicie, mój kabel do tamtego huba U S B, w którym jest wciul dużo U S B-ków i jeszcze jest gdzieś jeden schowany. I to są wszystkie urządzenia, mam tu na myśli klawiatury, myszki, y, mikrofony, słuchawki i wszystko. Mm. O tym już wam chyba mówiłem, to jest switch V G A. Tu przełączam sobie V G A, teraz się wyłączył. Mamy cztery możliwości do podłączenia kompów. Ja wybieram sobie na serwer, znaczy akurat ten V G A jest wzięty z mojego retro kompa, który sobie stoi tu. Potem miałem mieć podłączony pod serwer i tu komputery do testów na V G A, więc no, a tu jest dysk zewnętrzny z wa-, bardzo ważnymi danymi. Tak więc tak to wygląda. Na początku zajmijmy się kartą graficzną. Ogółem odpowiedniki to jest coś w tym stylu, jak widzę. Bitcoin, o nie. O shit. <laughs> Eee, zobaczmy sobie Specyfikacje i testy, o kurde. Eee, no jak wiecie, tutaj mamy dwa tysiące dwunasty, dobra, dziewięć lat temu. Dane techniczne, no osiemset sześćdziesiąt osiem megaherców, boost. No jakaś koszmarnie duża ilość, nie mam, sześćdziesiąt pięć watów. Kompatybilność, wymiary OpenGL cztery przecinek cztery, DirectX jedenaście przecinek dwa. No. Mm. Aha, GeForce G T X sześćset sześćdziesiąt. Aha. Fortnite dwadzieścia cztery, niski poziom, siedemset dwadzieścia p na do dwudziestu siedmiu. No, da się na tym grać. No tak wiecie, mam odpowiedniki GeForce. Ty, GeForce G T X siedemset dziesięć jest słabszy od tego. No dobra, zobaczmy sobie teraz procesor. O, to jest coś w tym stylu. Mm, X COM. Ile on kosztuje? Tylko to jest trzy przecinek dziewięć gigaherca i kosztuje jakieś trzysta trzydzieści złotych. To i tak jest wszystko zawyżone. Specyfikacja. Socket F M dwa trzy dziewięć i cztery dwa w trybie turbo. Kurde, to ja tam w turbo chodzę obecnie. Eee, cztery rdzenie, cztery megabajty, D D R trzy, A M D Turbo Core. Dobry. No, domyślam się. No. E, tak więc wygląda wydajność tego kompa. Przełączmy się teraz. O, i już mam myszkę. Jak wiecie, dane wszystkie skopiowałem. Jeśli chodzi o testy w grach, to już tego robić nie będę. Ale mam bardzo ważną rzecz dla was. Nigdy nie miejcie na Windowsie dziesięć dwóch antywirusów. W ogóle nie miejcie tych antywirusów. W sensie na starszych kompach jeszcze rozumiem, bo tamten antywirus to działał. No on nie działał. Ale jeśli chodzi o... Nie wiem, czemu ta rozdzielczość u mnie w aparacie jest taka słaba. Chyba że ta matryca w tym monitorze jest tak średnio odbieralna. Eee, no i ogółem, no. A Windows dziesięć już sam w sobie posiada antywirus, który w zupełności wystarcza, chyba że naprawdę jesteście jakąś, nie wiem, korporacją, kurde, i jakby jakiś haker was napadł, to by było kiepsko. Eee, ja w sumie powinienem mieć, ale... Eh, No i jak widać, Windows dziesięć nie jest zaktywowany. Obecnie powinien tu być Windows siedem Pro. No ale Windows siedem Pro były tak dobre, że w zupełności wystarczały. E, ale dziesiątka daje też radę na takim kompie. Tak więc my będziemy się widzieć za chwilę, ponieważ będę instalował tu nowy system od zera. No i wgrałem jakieś programy i zobaczymy, czy to chodzi lepiej. Oczywiście te fragmentacje plików robiłem, więc no. Więc ja sobie to wyłączam i widzimy się przy instalacji. Cześć!